Hej, witajcie! Oto Kinowy Ekspres, czyli taki mały przegląd filmów, które wychodzą w ten weekend oraz małe porady, na co warto się wybrać. Dzikie Historie to produkcja z Argentyny, więc pomyśleć by można, że ten film będzie się dało obejrzeć tylko w małych kinach. Ale nie, leci nawet w jakiejś Cinema City i innych takich. W skrócie jest to czarna komedia o tym, że ludziom puszczają nerwy. Whiplash to produkcja, którą już miałem okazję obejrzeć na pokazie przedpremierowym i nawet zrecenzować ją w codzienniku numer osiemdziesiąt pięć. Fantastyczny film, thriller muzyczny o dwóch zajebiście mocnych osobowościach. Ambitny chłopak, który chce się nauczyć grać na perkusji i ostry nauczyciel. Jedyny problem, który wynikł z tego, że film jest taki dobry, to to, że postanowili zastąpić ten śliczny plakacik po prostu listą zachwytów nad filmem. Niezłomny to film w reżyserii Lary Croft, znanej z filmu Lara Croft, Lara Croft, Tomb Raider oraz Lara Croft, Tomb Raider dwa. Jest to film o olimpijczyku, który zaciągnął się na wojnę i podczas drugiej wojny światowej został wzięty w niewolę przez Japończyków. Ponad dwugodzinna produkcja oparta jest na prawdziwej historii, ale pamiętajcie, że to nie ma znaczenia. Wszystkie filmy dla bezpieczeństwa powinniśmy traktować jako fikcję. Paddington wygląda na uroczy film familijny i został pozytywnie oceniony przez krytyków, ale niestety dostępny jest wyłącznie w wersji z polskim dubbingiem, co w przypadku filmu aktorskiego jest zbrodnią przeciwko ludzkości. Nicole Kidman z głosem Ostaszewskiej? No pewnie, zapraszamy. No ale wiadomo, na film dziecko można zabrać dzięki temu i to właśnie do dzieci film jest skierowany. Wielkie Oczy to najnowszy film Tima Burtona o gościu, który przypisuje sobie sukcesy malarskie swojej żony. W rolach głównych ulubiony nazista i filantrop wszystkich dzieci Christoph Waltz oraz Amy Adams. A chcecie jakąś inną gwiazdeczkę zobaczyć w kinie? No to jest taki film Son of a Gun, w którym Ewan McGregor... Blech, w którym Ewan McGregor... Blech, w którym Ewan McGregor gra największego przestępcę w całej Australii. A nie zapominajmy, że Australia to jest miejsce zsyłki wszystkich najgorszych przestępców, więc jak on jest najgorszym z najgorszych przestępców, to musi być całkiem konkretny przestępca. I proszę bardzo, jest naprawdę w czym wybierać, a jeżeli chcecie się wybrać na coś mądrego, na jakiegoś pewniaka, to ja byłem na Drodze Krzyżowej i serdecznie polecam ten film, nawet choćby ze względu na samą pracę kamery. Jest to tylko czternaście ujęć, jak czternaście przystanków tam, Chrystusów takich tam, czternaście nieruchomych ujęć, których najdłuższe trwa chyba piętnaście minut.
Więc to jest doskonały popis, możemy sobie tak popatrzeć na to aktorstwo i popatrzeć z boku i popodglądać tych ludzi. Do tego sam odbiór filmu zmienia się w zależności od tego, jaki osoba ma stosunek do wiary. Antykościelne bachory znajdą swoje potwierdzenie, że Kościół to jest zło niszczące ludzi, a chrześcijańskie bachory znajdą film o poświęceniu i opresji daleko lepszy od Obcego ciała Zanussiego. Zaś wszyscy pozostali, czyli ludzie, którzy nie biegają z pochodniami po ulicy skandując swoje opinie, znajdą po prostu mądry film. A z ciekawostek udało mi się dostać D V D Snowpiercera. Jest to jeden z fajniejszych filmów zeszłego roku i można go dostać za dwadzieścia złotych najwyraźniej. Nawet w takim miejscu jak Saturn da się dostać, więc mm, polecam, jak ktoś jeszcze nie widział. Bo, bo to jest film, który nawet za granicą nieraz trudno dostać na jakimś nośniku, bo on ma mnóstwo różnych problemów z dystrybutorami na świecie. To tyle w dzisiejszym Kinowym Ekspresie. Dajcie znać, na co się wybieracie do kina, na czym byliście, jaka jest wasza opinia na ten temat. Jeżeli macie jakieś przemyślenie, to też nie bójcie się napisać jakiegoś komentarza. Więc dzięki wielkie i do zobaczenia za tydzień.